Hej, siemano, witajcie moi drodzy, ja jestem Kondi, a to już jest sześćdziesiąty trzeci odcinek z serii Zagrajmy Farminga. Farminga dziewiętnaście oczywiście. W ostatnim odcinku próbowaliśmy kosić mm, kukurydzę, ale się niestety nie udało, więc już i tak zaczęliśmy z żniwa, bo po prostu nie wiedziałem, jak to skosić. Ale dzisiaj, przy ten wielki czas, że możemy powiedzieć, kosimy kukurydzę. Wreszcie, wreszcie, to jest przełomowy moment, to jest taki moment, że nikt się nie spodziewał, nikt. I zobaczycie teraz, w tym odcinku, oczywiście w tym. Na początku poprosiłbym was też, przed za zaczęciem pokazywania wam, jak kosić tą kukurydzę, poprosiłbym was o zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem i nie zapomnijcie też o lajku oczywiście. Tak jak mówiłem, przechodzimy już do sedna odcinka, czyli będziemy kosili kukurydzę. Ale przed koszeniem muszę jeszcze tutaj... A nie, jednak nie, nic nie muszę, bo mi się coś pomyliło. E, tutaj, dobra. Wchodzimy P. I ostatnio coś nie udało mi się i ja wchodziłem header do kukurydzy i żniwiarki, ścinarki. A jednak to powinny być headery do sieczkarni. Otóż to. I niestety tak się trochę zło- złożyło, że trochę się pomyliłem. No i właśnie dlatego dzisiaj będziemy kosili to. I nie wiem, czy w sumie jaki mam kupić ten tutaj mój header, ale wydaje mi się, że ten będzie dobry. Znaczy cztery i pół metra to nie jest w sumie dużo. dziewięć metrów. sześć metrów. A czym one się różnią? Różnią się w ogóle czymś, czy tak nie za bardzo? Eee... Ale to wtedy kosi ten? Bo interesuje mnie tylko to, żeby to się kosiło w jakiś sposób lepszy. Ponieważ wydaje mi się, że co jest to? To tutaj. W sumie właśnie nie wiem. Tego na pewno nie kupiłem, bo to głównie służy... To tylko i wyłącznie służy do koszenia tego innego. Jak widzicie, tutaj mamy to, to i to. Więc wydaje mi się, że zakupimy sobie ten. Za osiemdziesiąt tysięcy. Nie jest jakaś duża cena, a ma sześć metrów szerokości, a te tu mają... Ten ma cztery i pół, cztery i pół, cztery i pół, cztery i pół, sześć. No, ten to jest dobry w sumie, jak ma za osiemdziesiąt tysięcy sześć metrów. Ten w sumie na to samo chodzi. Dobra, więc tego kupimy i sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Kup, tak. Okidoki. Kupiliśmy i wchodzimy sobie do naszego tutaj John Deere'a. Trochę tak słabo, że mamy takiego fajnego tutaj naszego John Deere'ka, a nie mamy niestety... Yy, mamy trochę taki gorszy header. Ale no cóż, co zrobimy? I tak jak mówiłem wam właśnie, teraz się udało to podczepić. O kurka wodna. Teraz się udało podczepić, bo ostatnio to się niestety nie udało podczepić. Więc będziemy teraz robili tak, że musimy je też po przyczepę jechać. I ja będę kosił to samemu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ogóle.
Ty, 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 ty. Naprawdę tak długo zastanawiałem się, jak to kupić i, i, i o co chodzi, czemu to nie działa. Zastanawiałem się, a tu jednak się okazało takie coś, że dziwne. To naprawdę było dziwne. Bo wydawało mi się, że wystarczyłoby tylko kupić tamtą do, żniwiarkę do kukurydzy, header do kukurydzy. A to jest taki header do sieczkarni, więc różnica jest... Dużej różnicy nie ma, ale naprawdę to jest duża różnica, bo od razu nie da się podłączyć, nie da się nic, niczego z tym zrobić. I się człowiek zastanawia, o co chodzi, czemu tak i ten deseń. Więc właśnie o to mi chodziło. Powoli będziemy mogli rozkładać ten header, bo nie wiem, czy przyczepę... No właśnie, jak to będzie wyglądało teraz? Chyba wolę sobie przyczepę podczepić i będę to z przyczepą robił. Więc po prostu będzie wyglądało to lepiej w taki oto sposób. Już tutaj jedziemy na, nasz, na naszą farmę po przyczepę, którą zabierzemy i będziemy zaczynali kosić właśnie kukurydzę. Kukurydzę. Oj, wydaje mi się, że coś jest nie halo, bo są dwie przyczepy są podłączone do siebie, a tak nie, tak, tak, tak nie powinno być. Nie, nie, ty, tylko nie wierzę to, proszę cię. Dobra. Wydaje mi się, że tak powinno być git. Nie wiem, czy to w ogóle tak działa. Rozłożymy sobie ten header nasz i sprawdzimy, czy to tak będzie działało. Cyk. Klikamy B. I sprawdzamy. Ja jestem tak ciekawy. Patrzcie. Działa. Tylko ta przyczepa jest taka mała, że to chyba nie ma sensu tego kosić. What? Zarąbiste. Czekajcie, bo pomyliło mi się coś, bo tak nie powinno być. Przecież to... G. Odczepimy sobie dwie przyczepy.
Zrobimy to otóż w inny sposób, bo ja nie, chcia-, ja, ja nie chciałem, żeby to tak wyglądało w sumie. Tak, G. Q. Nie. G. Dobra. I sobie zajdziemy tak, że po prostu z boku to skosimy, bo niestety, ale mam za małą przyczepę i nie przygotowałem się właśnie na takie coś, że tak się stanie. A myślałem, że to tak dużo nie będzie zabierało tego, że tak dużo po prostu nie będzie tej kukurydzy z, z tego pola, z tych pól, że to ma mniejszą objętość, a to jednak takie zaskoczenie ze strony, że co, czemu? W sumie to jest plewy. Ja nie wiem, czemu to się nazywa plewy. To się nie, nie powinno nam nazywać, nie wiem, kiszonka po prostu? Zrobimy sobie tak i dobra. I całą przyczepę już mamy załadowaną, więc... Więc, więc trochę słabo w sumie. I nie przygotowałem się też w ogóle do tego, bo... Gdzie ja będę kładł przecież te, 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 te całe plewy? No właśnie. Ja to mam łeb jak sklep. Nie. Czemu ja tak zrobiłem? Czy ja mogłem prędzej pomyśleć, żeby to zrobić w taki inny sposób? Kurka wodna, czemu tak? Będziemy, wydaje mi się, że będziemy musieli kupić ten, ten taki... To miejsce, gdzie się wkłada właśnie tą kiszonkę, ale to jest ciekawe, to jest wszystko ciekawe, to co teraz będzie się działo w tym farmingu. Bo ta przyczepa na szczęście jest trochę większa, ale to i tak chyba nie zmieni tej sytuacji na lepszą. Najwyżej zrobimy to w inny sposób, ale to jeszcze zobaczymy. Bo będziemy musieli... Aj, ja cię kręcę, Boże, czemu ja tak to zrobiłem? Dobra, tak. No ta przyczepa jest większa, więc... Wydaje mi się, że będzie to bardziej opłacalne. Mogłem też kupić większą przyczepę w sumie. Nie przemyślałem tego. Boże, ja w ogóle to nie przemyślałem, to całego odcinka. Ja to jestem jakiś dziwny, wam powiem. Ale nie ma problemu. To się uda wszystko. Ta, te całe pole zmieści się, tak mi się wydaje przynajmniej. Powinno się zmieścić. A my będziemy kosili zaraz resztę. W sumie ja będę musiał kupić... No nie, wszystko mi się pomyliło. Ale dobra, ważne jest to, że tylko skosimy tę kiszonkę. Znaczy zrobimy, skosimy kukurydzę, o.
No mam czterdzieści sześć procent, czyli prawie połowę, a zostało jeszcze tyle. Może uda się na, na trzy razy. Nie, nie uda się na trzy razy na pewno. Szkoda, niestety. No cóż, co zrobić, jak nic nie zrobimy? W takim razie możemy sobie przejechać już dalej. Cyk, i teraz sobie pojedziemy tak. Nie, uda się na dwa razy, uda, tak, tak przynajmniej wydaje mi się. Jeśli się nie uda, to trochę będzie mi smutno. Cyk, cyk, cyk. osiemdziesiąt dwa, proszę, żeby... Żeby to całe pole było w tym jedną przyczepę, bo jeśli nie, to... Hmm, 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 czemu akurat tak? Sprawdzimy, sprawdzimy. Zrobimy jakiś y, pogromcy mitów. Nie wejdzie, nie wejdzie niestety. Nie ma szans. osiemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, nie wejdzie, nie ma. Mm-mm. Dobra. A nie ma co narzekać, przy-, przynajmniej tyle się udało. Zawsze coś. Więc w takim razie możemy teraz sobie to wziąć. I teraz rzecz bardzo ważna. Klikamy P. I będziemy musieli, chyba, tak mi się wydaje przynajmniej, tu i kupić sobie silosy. Nie, silosy to nie jest to. Tak, mały podwójny silos na kiszonkę. Mały silos na kiszonkę. Średni silos na kiszonkę. A to jest to? Tak, to jest to, więc po prostu yy, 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 sprzedamy sobie coś. Mam nadzieję, że coś mogę sprzedać, bo jeśli nie, to będzie mi smutno. Nie, myślałem, że to są dwa te same. Boże. To możemy sprzedać, bo i tak to nie używamy, a to i tak nie służy nam jakoś przewóz. Sprze- nie sprzedajemy tym jajek, więc sprzedaj. Tak, sprzedamy, ok, sprzedaliśmy. Mamy dwadzieścia jeden tysięcy, ja chciałbym kupić większy ten. E, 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 e. Co możemy tu sprzedać w sumie? Widły do bel? Nie używamy ich, sprzedaj. Teraz będziemy, teraz robimy taką wyprzedaż tu w naszym tym. No nie, nic nie możemy sprzedać.
Wiecie co? Zrobimy tak. Tutaj. Weźmiemy sobie po prostu pożyczkę, co mi tam. Pożycz pięć tysięcy, tak. Dobra. I w tym odcinku będziemy już... Nie wiem, czy będziemy to kładli, ale... Nie, dobra. To ja będę robił to w innym odcinku. Pomyliło mi się. Ale tak jak wam pokazałem, tak się właśnie kosi. I w następnym odcinku już będę wam... Pokażę wam, jak tu tutaj kiszonkę dać we, we, właśnie w ten... Jak to się nazywa? Pojemnik? Nie, pojemnik, co ja mówię. Yy, średni silos. Silos na kiszonkę. Będziemy po prostu kładli do silosa na kiszonkę. Więc ten odcinek na tym skończymy. Wielkie dzięki za oglądanie. Będziemy widzieli się w następnym odcinku. A czekajcie jeszcze, bo zrobię sobie zdjęcie do miniaturki. Będziemy się widzieli w następnym odcinku dopiero. A następny odcinek to już będzie ten następny, bo ten się bodajże pojawi we poniedziałek. Nie, we wtorek, we wtorek, we wtorek się pojawi. Zrobimy to sobie tak. Tak będzie ładnie. Cyk. Dobra, więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Elo!